Zaczynamy ostatnią część naszego spotkania, czyli prezentację samej gry, którą przygotowaliśmy i z racji której cała ta impreza, z racji projektu, w ramach którego ta gra powstała, cała ta impreza jest organizowana. Tak jak Państwu wspominałem, gra powstała w ramach projektu finansowanego ze środków unijnych, w ramach działania 8.1 z programu Innowacyjna Gospodarka. Dostaliśmy 85% dofinansowania do kosztów powstania tej gry, co tak naprawdę było warunkiem tego, żebyśmy w ogóle tak ryzykowne mimo wszystko działanie podjęli, jak stworzenie takiego produktu. A sama idea powstania gry wynikała tak naprawdę z moich jakichś tam bolączek trenerskich. Ja uważam, że nie można się dobrze nauczyć zarządzania projektami, w tym zarządzania projektami unijnymi, które mają swoją specyfikę, bardzo wyraźnie je odróżniającą od zwykłych projektów, ponieważ w zwykłych projektach biznesowych nie musimy aż tak bardzo dbać o dokumentację, nie jesteśmy ograniczani dziesiątkiem czasem absurdalnych przepisów. Jak chcemy kogoś zatrudnić i ten człowiek jest dobry, to go po prostu zatrudniamy, a w projektach unijnych często te kryteria zatrudniania osób sprawiają bardzo dużo kłopotów, czy na przykład wyboru wykonawców. Szkolenia, w których ja uczestniczyłem w zarządzania projektami i też bije się w pierś też część, których sam prowadziłem, jednak w bardzo dużej mierze koncentrowały się na etapie planowania projektu, czyli jak ten projekt budujemy, od etapu identyfikowania problemu, przez etap ustalania celów, działań, potem metod ewaluacji i tak dalej. Natomiast bardzo trudno w tradycyjny sposób przekazać uczestnikom wiedzę na temat tego, jak taki projekt należy wdrażać, z czym to się wiąże. Są tak naprawdę dwa sposoby. Jeden to jest, może trzy. Jeden to jest opowiadanie o metodykach zarządzania projektami, czyli teoretyzowanie o metodzie PRINCE2, o metodzie takiej, o metodzie jeszcze innej, z tym, że w praktyce mało instytucji w ogóle coś takiego stosuje, więc jest to wiedza mało dla użytkowników użyteczna, czy dla uczestników szkoleń. Drugi pomysł to jest opowiadanie anegdot. Ja zarządzałem kilkoma projektami unijnymi, więc kilkanaście czy kilkadziesiąt widziałem w różnych perspektywach, w nich uczestniczyłem.
Czy ja to jako doradca, czy jako szkoleniowiec, czy koledzy z pracy takie projekty realizowali, więc je znam. Więc mogę opowiadać dziesiątki anegdot. Tak? Mniej lub bardziej śmiesznych, różnych absurdalnych sytuacji. Natomiast to też w sensie dydaktycznym ma nie taką dużą wartość. To może być ozdobnik szkolenia, natomiast nie powinien to być jej główny element ze szkolenia, z zarządzania projektami, a często te szkolenia się do tego sprowadzają. Stąd pomysł, aby stworzyć grę, która będzie symulatorem pozwalającym uczestnikowi zmierzyć się samemu z projektem, zmierzyć się z zarządzaniem, z zadaniem pod tytułem zarządzanie projektem, co w moim przekonaniu jest najefektywniejszą metodą, jeśli nie jedyną skuteczną faktycznie nauczenia kogoś w ramach szkolenia, jak się zarządza projektem. Dwa kolejne warunki, które musiały być spełnione, żeby ta gra powstała, to gdzieś idea game learningu, która dotarła do nas, że można to robić w ten sposób, że można robić gry nie tylko takie, które pamiętałem z dzieciństwa, że biegałem gdzieś w labiryntach i do kogoś strzelałem, ale można robić też gry nieco mądrzejsze, czy nie tylko z efektem, czy z celem rozrywkowym. No i wreszcie dofinansowanie unijne, które, tak jak mówię, było konieczne. Nie mieliśmy 700 czy 800 tysięcy, żeby wydać na zrobienie, które mogliśmy wydać na zrobienie takiej gry, a też ciężko byłoby znaleźć sponsora, który chciałby takie pieniądze wyłożyć. Znalezienie 15% na wkład własny już jest znacznie łatwiejsze niż 100%. Stąd to finansowanie unijne było trzecim elementem niezbędnym do tego, aby ta gra powstała. Jak się te trzy klocki złożyło, to powstał produkt. Tu można by dodać czwarty klocek, oczywiście ludzie, tak? To musiała być grupa ludzi, która była w stanie w ogóle taką grę opracować. Idea, która nam przy tym przyświecała w tak sensie metodyki nauczania, to była taka, że po pierwsze klasyczne metody nauczania oczywiście są dobre i coś takiego jak wykład istnieje od tysięcy lat w zasadzie, Sokrates chodził i wykładał, natomiast one nie zawsze muszą być skuteczne, nie w każdym wypadku i akurat zarządzanie projektami jest taką dziedziną wiedzy, gdzie wydaje mi się, że wykłady mają ograniczone zastosowanie. Druga rzecz to taka, że kształcenie musi stymulować w sposób różnorodny, więc najlepsze efekty są wtedy, tak jak dzisiaj zresztą było wyraźnie to w czasie konferencji widać, że blended learning, czyli ten model łączący szkolenia tradycyjne ze szkoleniami komputerowymi, czyli e-learningowymi, są najskuteczniejsze. I stąd pomysł, aby Wprowadzić grę, która będzie elementem dodatkowym do tradycyjnych zajęć, który będzie uzupełniał te tradycyjne zajęcia i stymulował uczestnika w nowy sposób. Tak? Tu już pierwsza grupa, która w tą grę gra na tym wydziale, po reakcjach studentów bardzo dobrze widać, że dla nich to był efekt nowości. To było coś, czego oni się nigdy, a są na piątym roku, nigdy w swojej karierze akademickiej, na studiach nie spotkali z taką metodą prowadzenia zajęć. Tak, nasz wydział jest tutaj w tym wypadku dla tych studentów był pierwszym miejscem. Oni są na studiach uzupełniających, więc często byli w innych uczelniach wcześniej, tak, że mieli różne doświadczenia, natomiast jak ich pytałem, mamy 16 osób w grupie i nikt nigdy nie miał do czynienia w ogóle z podobnym produktem. I trzeci element to zaangażowanie, które wywołuje gra, o którym dzisiaj żeśmy praktycznie od pierwszej prezentacji pana Tkaczyka na tej konferencji mówili, że to zaangażowanie jest tak naprawdę kluczowym elementem, który powoduje, że proces nauczania jest efektywny i jest dla uczestników fajny. Efektem tego jest symulator zarządzania projektami. Tak naprawdę symulator zarządzania projektami unijnymi, dlatego że te scenariusze, które są dostępne w tym momencie, to są projekty, ale z tym elementem unijnym, czyli z koniecznością wypełniania wniosków o płatność, czy też rozliczania projektu zgodnie z metodami, które na nas wymusza Unia. Scenariusz, czy gra ma trzy scenariusze. Pierwszy z nich, najbardziej rozbudowany, to scenariusz zakładający wdrożenie przez uczestnika projektu szkoleniowego. Uczestnik ma rok czasu na to, aby zorganizować dwie konferencje, 16 szkoleń i prawidłowo na to wydać przyznaną mu dotację unijną. Jest to scenariusz najdłuższy, dlatego że gra się w niego mniej więcej 6-8 godzin, no to jest tak bardzo, bardzo przybliżona długość, dlatego że no, różnie osoby testujące, różnie szybko w te scenariusze grały. To jest scenariusz najtrudniejszy również dlatego, że jest w nim najwięcej opcji losowych, najwięcej możliwości potoczenia się rozgrywki. W zależności od tego, jakie uczestnik podejmuje decyzje już od pierwszych dni zarządzania projektem, potem pewne elementy w projekcie pojawiają się bądź się nie pojawiają z różnym prawdopodobieństwem. Gra ma charakter turowy. Każdy dzień to jest jedna tura, więc jeżeli mamy roczny projekt, to mam mniej więcej 360, troszkę mniej, bo bez sobot i niedziel, w soboty i niedzielę stwierdziliśmy, że się nie pracuje.
Ma tyle tur i <laughs> gracz w tych turach musi ten projekt wdrożyć, natomiast nie leci mu czas, jedna tura może trwać 3 sekundy, jeżeli ją po prostu pominie, a może też trwać 8 godzin, jeżeli będzie siedział w grze i się zastanawiał, co należy zrobić. Drugi scenariusz to projekt inwestycyjny, w którym gracz wciela się w menadżera firmy Maxwood, producenta okien i drzwi, która to firma otrzymuje dotację unijną na zakup maszyn. I zadaniem gracza jest no, doprowadzenie do tego, aby jak najszybciej te maszyny zostały kupione i nowy produkt w postaci tam energooszczędnego okna wszedł na rynek, a dotacja unijna prawidłowo została rozliczona. Jest to zdecydowanie prostszy scenariusz, bo i projekt jest prostszy. Na szczęście te projekty te dofinansowania dla firm nie są aż tak bardzo obciążone biurokracją jak projekty szkoleniowe, natomiast również jest on dość wymagający. Czas trwania rozgrywki mniej więcej 2-3 godziny w zależności od osoby. I scenariusz trzeci, scenariusz przeznaczony dla trenerów i osób, czy wykładowców, czy osób prowadzących zajęcia. Scenariusz przeznaczony do wykorzystania podczas zajęć. Idea tego jest taka, że ja zawsze miałem problem, w jaki sposób opowiadać na zajęciach tradycyjnych o zarządzaniu projektem. Miałem oczywiście, mam przygotowane prezentacje o tym zarządzaniu projektem, natomiast tutaj wpadliśmy na taki pomysł, że może zamiast prezentacji to zrobimy krótki scenariusz gry, gdzie będzie można razem z uczestnikami po pierwsze pokazać im w ogóle, jakie elementy wchodzą w skład zarządzania projektem, czym się tak naprawdę zarządza w zarządzaniu projektem, a po drugie pozwoli na zabawę z uczestnikami, gdzie będzie można wspólnie podejmować decyzje, czy kupujemy to, nie kupujemy, negocjujemy z wykonawcą w ten sposób, czy w inny. Także stwarza ten scenariusz, w zależności od tego, jak go trener wykorzysta, spore pole do popisu, do metodycznej zabawy, tak, z uczestnikami na różne sposoby. W taki najprostszy sposób można go wykorzystać tak, że po prostu go puszczamy, pokazujemy, opowiadając uczestnikom o tym, jak wygląda zarządzanie projektem i z jakimi elementami musimy się tutaj zmierzyć. Metoda, którą zastosowaliśmy, to metoda rzucenia uczestnika na głęboką wodę. Program nie daje za wielu podpowiedzi, nie daje za wielu drugich żyć, więc jeżeli uczestnik popełni błąd, no to po prostu ten błąd ma swoje Konsekwencje. Jeden z kolegów, który pracował przy tej grze, określił metodę hasłem to jest jak w życiu, masz biureczko, działaj królu. I tak wygląda tak naprawdę zarządzanie projektami w normalnej firmie, gdzie tych pomocnych dłoni często też nie ma zbyt wiele i tak jest też ta gra skonstruowana. A czego ten symulator uczy? Uczy planowania i realizacji zadań. My te zadania, co prawda, mamy już z góry zaplanowane, wiemy, co musimy zrobić, natomiast od nas zależy, kiedy to zrobimy, w jaki sposób to zrobimy, kiedy podejmiemy pierwsze działania, żeby na przykład, nie wiem, konferencja, która ma się odbyć za 2 miesiące, się odbyła. Tak? Najpierw musimy w ogóle podjąć decyzję, kiedy tę konferencję zorganizujemy. Dalej zarządzanie budżetem. Każdy projekt ma swój budżet, w ramach którego musimy się zmieścić, bo takie są reguły unijne. Jeżeli ten budżet przekroczymy, to dokładamy z własnej kieszeni, co jest oczywiście oceniane negatywnie. A bo może dodam jeszcze tyle, że celem tego projektu, czy celem tej gry jest to, aby ten projekt wdrożyć zgodnie z założeniami. Gracz jest oceniany na podstawie tego, czy projekt jest wdrożony prawidłowo. Czy wydał te pieniądze, które miał wydać, czy nie przekroczył budżetu, czy zmieścił się w czasie, czy wykonał wszystkie wskaźniki, tak, czy osiągnął wszystkie wskaźniki, które ma w projekcie do wykonania. Czyli podeszliśmy do tego tak bardzo technicznie, tak jak technicznie jest podejście wielu firm do wdrażania projektów. Trzeba zrobić od A do Z i to się musi zgadzać. Mniej istotne jest to, czy uczestnicy będą z tych szkoleń zadowoleni, czy tam się na czegoś na nich nauczą, czy nie, bo to nie jest kontrolowane. Kontrolowane jest to, czy wszystko w papierach się zgadza i też takie jest trochę podejście w tej grze. Trzecim elementem jest zarządzanie personelem w scenariuszu, w dwóch scenariuszach, scenariuszu tym głównym szkoleniowym i w tym dla trenerów mamy dwóch pracowników, którym przydzielamy zadania. No i z tymi pracownikami się mogą dziać różne dziwne rzeczy. No, czasem po pierwsze musimy sobie tych pracowników wybrać z kilku osób i teraz od tego wyboru będzie zależało, czy wybierzemy pracownika o odpowiednich kompetencjach w stosunku do zadań, które mu przydzielamy. Ten pracownik może nam zachorować, może dostać lepszą pracę i odejść, może mieć konflikt w zespole i go zgłosić, w zależności od tego, jaka będzie no, specyfika osobowościowa tej osoby i jaki będzie, co nam wylosuje mechanizm losujący, tak? No bo tutaj czasem